Siemanko w kolejnym openingu z C S A. Na samym początku chciałbym przypomnieć o subskrypcji, łapeczce w górę, no i jeśli będzie tutaj dziesięć łapek oraz siedem komentarzy minimum, to rozdamy tutaj tego X M A. Jest to stan lekkie zużycie, więc wiecie co robić. A że jeszcze tutaj jest turniej w Sztokholmie, no to postanowiłem, że otworzymy sobie dwie kapsuły jeszcze do tego dodatkowo, a później skrzynię kilowata. Jak to wygląda? To jest fajnie zrobione, chociaż to wiadomo, no będzie tanie, ale fajnie, takie wypukłe trzy D mi się podoba. No, to fajnie ogólnie wygląda, to lecimy, otwieramy, może coś nam poleci. Wiadomo, no później i tak zrobimy sobie mm, większy opening tego, jak to będzie tańsze. No, ale póki co tak na spróbowanie kupiłem, bo chciałem zobaczyć głównie, co tu leci. I co, i co, i co? No, jest e, Brokatoa. I Spirit. Ten map jest ze stany Szanghaj dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mega mi to siada. Ale my przechodzimy do skrzyń. Wybrałem skrzynię hmm, kilowata, no bo te są fajne. Ta M K najbardziej mi leży i ten kałach. Miałem tą M K chwilę, więc postaramy się ją wydropić jeszcze raz. No i nóż, ja tam za kukli akurat nie przepadam. No ale jak wydropi, to fajnie, jak nie, to trudno. Bardziej bym wolał się ucieszyć z tego kałacha. No i dobra, lecimy tutaj z pierwszą skrzynią. No zobaczmy, co ona to odda. I wypada nam miksem. Jakoś ładno się wydaje. Nie, no po testach. Styl wykończenia rusznikarski. A poczekajcie. Jak na przykład wezmę sobie to odpalę. Standardowe malowanie. A nie wiem, o co z tym chodzi. To lecimy z kolejną. Fajnie, bo jakby coś czerwonego poleciało, nie? Ostatnio dwa różowe. No, to było już ładnie. A tutaj no mak. Ten mak ładnie wygląda. Jaki to stan. E, lekkie zużycie. Wiecie co? Ja go sobie chyba nawet yy, zostawię. Trzeba będzie powolutku wracać do C S A, więc no ten ekwipunek fajnie by było tutaj zbierać. Przeleciał różowy, fioletowy, fioletowy kolejny, a nam wypada nowa. No nie, drewniane mi się nie podobają te, te skiny. Chociaż te, ta pamiątka, czy jak on się nazywa, ten kałach też tak niby drewniany, ale no to ładnie wygląda. Dobra, wypada nam gloczek z strachu. Jaki to jest stan? Lekkie zużycie i to powiem wam pewnie z dwie dyszki będzie warte. Ja sobie zmienię.
Pamiątka rodzinna, o. No to też nie wiem, tak jakby to wyglądało, jakby to drewno było, taki marmur czy coś, no ale ładnie to wygląda. Jeden z lepszych kałachów w grze. Chociaż mówię tak, jeden z lepszych kałachów w grze i z tych tańszych, no to Legion Anubisa. To siedzi fajnie. No i połowę mamy za sobą. Eee, drop. No nie satysfakcjonuje nas tutaj. Więc zobaczmy, co tu dalej poleci. Dajcie znać, czy chcecie też więcej odcinków tutaj z tych stron, yy, gdzie otwieram skrzynię, czy bardziej wolicie takie. A wówka też by się przydała tutaj. Ona jest piękna. Jakbym to A W P w dropie, to naprawdę bym ją zostawił. Ja wiem, że za zawsze tak mówię, zostawię to zostawię, a mija tydzień drugi i sprzedaję. <laughs> Nie wiem, to A W P to naprawdę bym zostawił. Kolejna nowa. Po testach. Nie wiem, może później kontrakty jakieś porobimy, ale to raczej nie w tym odcinku. Kontraktów to raczej chyba osobny odcinek bym nagrał. O, czerwony był. Tylko nie wiem, co to było. Chyba kałach nawet właśnie. No i ciężko to wydropić cokolwiek jest. Ostatnio mam pecha do tych skrzyń takiego, że masakra. Nie pamiętam, kiedy kosa ostatni raz wydropiłem. Pierwszy tek, żużel. Ale kiepski stan po testach, no. I ostatnia skrzynia, ja przypominam o łapeczce w górę i subskrypcji, dziesięć łapek w górę i siedem komentarzy, to rozdaję te, tamtego X M A. Ewentualnie M K, ale raczej X M A. Chyba że napiszecie w komentarzu, że chcecie M K, to będzie M K. No i wypada nam skaucik. Ten opening trochę gorzej nam poszedł niż poprzedni. No ale no. Chciałem przetestować sobie tę skrzynię jeszcze raz na nowo. Więc się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Elo.